Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy! Jesteście tam? Ha! Są, cioci Cieszko, są! A pamiętacie, jak myśmy wam opowiadali o kościach? I, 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 i o, o, o stawach? Ale nie takich z rybami, tylko takich między kośćmi. Prawda?
Prawda, prawda, opowiadaliśmy ostatnio troszkę Wam o ciele, bo to nas ciekawi z Fućkiem, prawda? Yy, no i może dzisiaj jeszcze też troszeczkę Wam więcej opowiemy.
Tak, tak, bo kolega Czasław się bardzo do, domagał, żeby też opowiedzieć o nim. On jest nieśmiały i nic nie mówi, ale za to się uśmiecha. Ja wam, ja wam pokażę go. Ciociu, mogłabyś?
Tak. To jest kolega Czasław. Uśmiechnięty, miły.
No, no i on się bardzo chwalił, że on jest taki mocny jak, jak, jak hełm albo kask. I mówił mi, że on ma w środku mózg. Znaczy, że on chroni mózg. I, i że jeszcze tam w, w twarzy, że są różne oczy i takie inne, prawda, Czasławie? No, nieśmiały jest, mu, mówiłem wam. No to, no to może powiemy coś o Czasławie?
Tak, możemy Wam opowiedzieć, że czaszka to jest część szkieletu człowieka, bardzo, bardzo, bardzo ważna. Ona rzeczywiście ma, pełni funkcję ochronną. W środku znajduje się taki bardzo, bardzo ważny narząd, który nazywa się mózg.
No, no, czemu mnie nie, nie zapytałaś, bo ja bym wiedział.
Tak, wiem, że Fućku byś wiedział, nazywa się mózg. I czaszkę dzielimy też na mózgoczaszkę, czyli to tutaj z tyłu, tam gdzie jest mózg.
No, no właśnie tutaj, o, o.
No i na twarzoczaszkę, albo niektórzy nazywali to trzewioczaszką.
No to właśnie jest tu, gdzie jest twarzyczka Czasława. Ha.
No i rzeczywiście ta mózgoczaszka stanowi taką puszkę, w której chroniony jest, jest mózg.
No, mózg.
A twarzoczaszka albo trzewioczaszka jest bardziej taka zróżnicowana, ma wie-, wiele różnych kości, składa się z wielu różnych kości i chroni narządy zmysłów.
No, no bo właśnie Czasław mówił, że, że w twarzy, no tu są różne narządy zmysłów, że na przykład są, co są, y, ciociu?
No co?
I na przykład są oczy.
I mamy tutaj oczodoły, które chronią oczy.
No jest nos.
Tak, tak,
I jest, i są usta.
tak.
I no jeszcze tak z boków są uszy, prawda?
Tak, wiecie, większość zmysłów człowieka ma, właśnie jest umiejscowionych w, w okolicach <laughs> przynajmniej czaszki, bo zmysłów wzroku, węchu, smaku i również słuchu. Jedynie dotyk jest gdzie indziej.
Ha! No to ma się czym chwalić ten Czasław, prawda?
Tak, tak. Czaszka składa się z kości, które są y, połączone y, takimi szwami, y, a jak dzieciątko się rodzi, y, to przez, y, przez jakiś czas y, ma miękkie części w czaszce, tak żeby mózg mógł się rozwijać.
No, żeby mógł urosnąć duży i mógł myśleć i być mądry i w ogóle.
Tak, no bo jakby te kości były takie twarde i ta czaszka by pozostawała taka niezmienna, to wtedy mózg nie mógłby się roz-, rozwijać. I te, te miękkie części, które się nazywają ciemiączkami, one potem kostnieją, ale tak naprawdę y, y, czaszka rozwija się aż y, do dorosłości y, człowieka.
No, no i, i jest tu taka jedna luźna kość, prawda?
Tak, jest jedna luźna kość, to jest kość żuchwy, a widzicie? <laughs> Tutaj, tak, ona jest, ona jest luźną kością i jest przyczepiona do, do reszty czaszki mięśniami, które się nazywają,
Ja, ja, ja powiem, ja powiem, one się nazywają żujacz, że od żucia.
bardzo dobrze, prawie, prawie dobrze, Fućku, ten mięsień nazywa się żwacz.
O, no, no właśnie, mówię, chciałem to powiedzieć, że żwacz.
I ten mięsień to jest jeden z najsilniejszych mięśni, jeżeli nie najsilniejszy w naszym, w naszym ciele. Widzieliśmy, prawda, Fućku?
No, no, ja chciałem powiedzieć, że w cyrku widziałem, jak pan wisiał na takim drążku i się trzymał go tylko zębami, a potem, a potem y, y, pani taka y, y, się go chwyciła i oni oboje wisieli tylko na tym mięśniu żuj, żujskim. Jak był?
Żwaczu, tak.
No, że tak wisieli, on się trzymał tylko ustami. No i to jest bardzo mocny, mocny mięsień, prawda? I bardzo, bardzo mocny.
Tak, tak. I często on nam się zaciska i zgrzytamy zębami, albo jak jesteśmy zestresowani, czymś się denerwujemy. Także dobrze jest masować ten mięsień, rozluźniać, rozluźniać go.
No, no, ja sobie też będę masował. Wy sobie też masujcie i w ogóle dbajcie o swoje czaszki. To do, to do zobaczenia!
Do zobaczenia. On chyba nic nie powie.
No, mówi, powiedz coś, Czasław. Mówiłem, że on nieśmiały jest, ale się uśmiecha za to. No, to na razie, na razie.